Ale, ale moi drodzy, zanim wam pokażę pewną rzecz. Wyglądam jak totalny dzban, widzowie. No po ręce nie widać za bardzo różnicy, ale widać, że nie jest ta ręka tak ścieniowana, jak powinna być. Nie wiem, co Nubek zrobił mi, czy on jeszcze mi namieszał bardziej w plikach gry, czy co, ale przerąbane. No dobra, widzicie, już, już kliknąłem, no trudno, widzowie. Co to jest za skin? Widzowie, co ze mną jest nie tak? Patrzcie moje plecy. To jest creeper? Ja, mój skin zrobił się z jednego piksela, no co, co to jest teraz? Czemu wyglądam, jak był z tego świata? To, to miało się naprawić. Co on znowu nagrzebał mi? Ja nic nie robiłem. Uwie, uwierzcie mi, ja nic w plikach gry nie ruszałem. Nubek znowu coś namieszał i znowu coś takiego mam. Jestem ciekaw, czy on też tak wygląda. W sensie, czy też wygląda, że ma, wygląda jak taki jeden piksel. I zobaczymy, czy, czy faktycznie on się też zmienił, czy tylko ja wyglądam jak totalny dzban, naprawdę. A z czego co tam widziałem w ogóle na filmach Wojana? Wojan ma wszystko git! Ale ja mam źle i niby Nubek, a mi się wydaje, że Nubek w ogóle kłamie. Zaraz z nim pogadamy, ale widzowie, łapeczkę zostawcie, żeby mnie pocieszyć. Zostawcie łapeczkę, widzowie, już na dniach. W tym tygodniu, prawda, no chyba na sto procent, na sto procent w tym tygodniu będzie już sklep, także przyjaciele, wyczekujcie, szykujcie mamonę i lecimy z shoppingiem z takich koszuleczek pięknych. Dobra, e, widzowie, idziemy namieszać tam u Nuba. Trzeba, troszkę się poirytowałem strasznie, jest brzydka pogoda, jak widać. E, no i świat wygląda jak wygląda, jak jeden wielki piksel. No, no jakbym grał w jakiegoś Robloxa albo w jakąś plastelinkę, widzowie. No, na każdym komputerze by chyba poszła ta gra teraz. Zobaczcie, jak to wygląda, no <laughs> przecież to jest... No i oczywiście ten deszcz, jasne, to wygląda jak inna gra. Dobra, no, no nie, on wygląda normalnie. Ty, ziomek. Ty.
O kurde, stary.
Co?
O kurde.
Widzisz, jak wyglądam?
O kurczaczki.
No co o kurczaczki?
A ja jak wyglądam?
<laughs> Normalnie.
A ty czemu masz takie gały i wyglądasz jak jeden piksel?
Ty mnie kantujesz, stary, no. Ty wszystko widzisz normalnie z Wojanem.
O kurde.
Wojan wszystko widzi normalnie.
Nie, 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 ja też mam, ja też mam zepsute.
Jak zepsute.
Ty, ale ty masz coś tak bardzo zepsute, nawet skina masz!
No patrz, jak ja wyglądam. Zobacz tego creepera z tyłu. Jak myszka Miki wygląda.
O kurde.
Czemu wyglądam?
O kurde.
No co jest ze mną nie tak?
Nie wiem, stary, ale jesteś cały zielony, zielony.
Dobra, wygląda jakby był z tego świata normalnie, ty. No dosłownie, no. <laughs> Nowek!
Dobra, chłopie, czekaj, trzeba ogarnąć, jak to naprawić, dobra?
No jak to naprawić? Czemu Wojtek widzi wszystko normalnie, a ja nie? Ty weszłeś na...
No nie wiem, no to...
Ty wbiłeś na mój komputer i... Nie wierzę.
Ale czemu ty na mnie krzyczysz?
No dobra, no bo jestem wkurzony, ale powiedz mi, czy ty widzisz wszystko normalnie?
No nie, też widzę nienormalnie.
Na pewno, to czemu jesteś normalny? No, masz normalnego skina, a ja mam jakiegoś dziwnego nagle.
Może u ciebie jakoś się to szybciej coś tam ten zepsuje.
No, no tak, no.
No nie wiem, naprawdę mam, no co mam ci pokazać?
Samo się zepsuło. Tak działa informatyka.
Co mam ci... Co mam ci pokazać?
Ja się do...
Nic, po prostu pomóż mi to.
Mam odpalić, mam odpalić live'a na kanale? Chcesz zobaczyć?
No nie, no, no, no dobra, wierzę ci, jak już tak mówisz, to ci wierzę.
No.
No ale dobra, jak to naprawić? Ty to zrobiłeś, wytłumacz, jak to zrobiłeś.
A patrz, tam jest moja stara twarz, pa.
Gdzie?
Tam, daleko.
Gdzie?
Tam daleko!
A moja twarz!
No.
No, no tamta też wygląda tak, ale ta jest jeszcze gorsza. Boże, no przecież mój łuk to jest kawałek deski.
Teraz wygląda...
Co się śmiejesz?
Jakie drewno!
<laughs> No przestań się ze mnie śmiać, dobra.
Aha! Nie no. No, no.
Stary, musimy to naprawić. Co to jest?
Dobra, wiesz co, powiem ci, a to jest spiecona wieprzowina.
<clears throat> No dobra, nie chcę jeść, to wygląda niesmacznie.
Dobra, chodź, musimy to naprawić, ja wiem, jak ja to włączyłem tak w ogóle, nie?
Jak to włączyłeś?
O, ale wiesz co, no trzeba iść tam, gdzie haker miał tamte ten miejsce, bo coś mi się, nie wiem, czy to z hakerem coś, ale tam, tam, stary...
Co, myślisz, że haker to zrobił? Czemu pada deszcz?
Nie, ale my...
Ja przez ten deszcz nic nie widzę, widzisz to?
O kurde, no, fajne.
Jakby, jakbyś był pod prysznicem normalnie, tak to wygląda.
Bo tam, czekaj, wytłumaczę ci, bo tam...
Czemu tu jest? A, tu jest przejście, tak, to jest rozwalone.
O kurde. Bo tam, stary, ale to wygląda.
No.
Yy, włączyłem to na serwerze właśnie, tylko że to zadziała mi i tobie dzia- zadziałało to, że zepsułem się.
Gdzie? Gdzie? Dobrze, jesteśmy na pustyni. Co to jest? Co to?
A to?
Nie no, prowadź, prowadź.
Nie, to jest co innego. Dobra, chodź.
Spoko, to nie ja. No, no.
O kurczaczki, no.
Przepraszam, no. Chodź. Kurczę.
Co? Ty jesteś normalny.
Uspokój się, prowadź do celu, bo chcę to naprawić.
Tam. Tam i ja po prostu usunę chyba to, co wziąłem, spróbuję. I zobaczymy, czy to działa, ok?
Czemu to wygląda na... <laughs> Ten kaktus. Noobek, ty jesteś chory. Noobek! Ty to może jakaś zaraza jednopikselowa jest, ty.
Nie, nie wiem, nie wiem, po prostu tak się tak...
Dobra, prowadź.
O, tam, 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 tam.
Jaka lawa, co to jest? Co to jest za lawa? Co to jest, noobek? Co to jest?
Nie bój żaby.
No nie boję żaby.
O, tam było, tam było to. Tylko co mi się wydaje coś stary, że mi to nie zadziałało, ale na tobie tak, że to, to, to jest woda czy lawa?
Co? Lawa!
A dobra, dobra, myślałem, mogę.
Nawa.
No dobra, to nie próbuję.
Lawa, lawa. No.
Dobra, tutaj, o.
Tutaj?
No bo tutaj to włączyłem. Czemu to jest odkopane?
No gdzie? No to już było tylko... A, no nie wiem w sumie.
Ty, przecież my, my tam robiliśmy chyba...
No my tam, no dirtem to zaklejaliśmy, z tego co pamiętam.
Czy to się odkleiło jakoś?
Jaka ciemnia czarna!
Nie, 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 dobra, dobra, dobra. To może po prostu, czekaj, no bo...
Nie? Noobek, nie spadnij! Idź!
Nie, nie, nie spadłem.
Noobek!
Chodź na dół, chodź na dół, jakby się.
Naprawdę? Dobra, ja nie, nie chcę na, nie chcę na siebie patrzeć, rozumiesz?
O la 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 la. La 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 la.
Patrz, jak ja wyglądam, ja się zasłaniam, mnie nie widać. Mnie nie widać, noob! Nie widać mnie, nie ma mnie.
Widać, widać. Wiesz co, stary?
Nie widać mnie, nie ma mnie, nie widać mnie.
Mi się wydaje...
Co?
A może ty tam powinieneś paść?
<laughs> Dobry żart! To jest obsydian, tak?
Co?
Co to jest? No zobacz, jak obsydian wygląda. To jest obsydian.
Gdzie? Ja nie widzę cię. Znowu się wchowanego bawić.
Jak mnie nie widzisz? No nie bawię się, no tu jestem.
A tu.
Patrz, to jest obsydian.
Obsydian!
A, noob!
O!
Zabić mnie chciałeś!
Boże, nie chciałem cię zabić, czemu tam stałeś?
To...
Ty patrz, to jest kamień.
Dobra.
Jak skopiesz to i postawisz, ten kamień jest ciemniejszy. <gasps> Ale mała różnica.
Ej ty, a co...
A co to jest?
Ale to wygląda ta kopania, bo tam...
Co to jest? Co to?
O kurde!
Redstone. Czekaj, patrz to. Patrz to, patrz to.
Patrz jak wyglądam! Szybko!
Patrz ten redstone!
Aha!
Czemu ty umierasz?
Palion! Aha!
Nie mam wody.
Czekaj.
Patrz redstone.
Dobra, nie no, mam jedzonko.
Patrz co to jest. Wygląda jak czerwony dywan.
O kurde, myślałem, że to lawa.
Po co my tu jesteśmy? Wyjdźmy stąd. Mamy to naprawić.
No nie, po prostu tutaj mi się wydaje, że trzeba to, ja po prostu wyłączę to będąc tutaj, dobra?
Jak?
Za, za, zaraz to usunę, dobra? I po prostu będzie nam chyba działać. Po prostu w tym miejscu wydaje, ale ściągnij ten, żebym widział, czy masz dalej.
Ale czemu tutaj?
No bo to może jest ten, może to od tego zależy, bo no nie, nie ustawiałem nic, niczego takiego, nie?
Dobra, no. Trzymam kciuki. Ale co to jakieś magiczne, nie wiem, szamanie, magiczne zaklęcie? Zaraz to ogarniesz.
No teraz, nie no nie, wyłączy się z serwera, czekaj, wchodzę, wchodzę, klik, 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 coś tam napisem, klik, klik.
A wyłą... Co ty? Co ty robisz? To zaraz mi bardziej Minecrafta zeps...
I, czekaj, czekaj, i klikam i, pik!
No i co? Co? Dobra, dobra, fajne trolle robisz na mnie, nie? Dobra, chodź do góry.
Nie mam!
Chodź.
Ej, no nie działa!
Co?
Działa, mam, mam normalnego crafta!
Jak ty mnie trolujesz? Boże, nie wytrzymam.
Nie no, mam normalnego Minecrafta!
Ja Nubek z nie wytrzymam.
Nie. Ej! No patrz, mogę ci, mogę ci udowodnić, patrz!
No Nubek.
Mogę ci udowodnić, rzuć mi coś, a ja powiem, co trzymasz w ręce, patrz, pokaż mi. Pokaż, co trzymasz, a ja ci powiem.
Eee, o, dobra.
To jest fajerwerek.
Skąd ty to wiesz?
No dawaj jeszcze coś.
To.
Yy, spodnie skórzane.
Co? Ej, fakt.
No stary działa.
Dobra, mi się wydaje, że ty przez cały czas miał. A to?
Yy, żółwi hełm.
Nie, no nie mogę. Nie, dobra, to mnie, ty mnie trolujesz.
Działa ci?
No, no mi nie, no ja widzę dalej tak samo.
No nie, no ty mnie trolujesz, wyłączyłem, to usunąłem, chłopie.
No ale to co zrobiłeś? Ale to zrobiłeś u siebie na kompie.
Nie no, zrobiłem to na serwerze.
Jak na serwerze? To klikałeś u siebie na kompie.
No na serwerze, serwerowym, no.
No, Nubek, ja wszystko widzę tak samo jak było.
Palion! No nie działa!
Ja, mi się wydaje, że ty masz normalnego skina i ty przez, przez cały czas miałeś wszystko normalnie.
Nie, bo uderzę.
No dobra, licz, dobra, okej, wierzę ci.
O, naprawdę mówię, stary, serio.
No to co ty, co, co, dobra, powiedz co zrobiłeś, ja zrobię to samo.
Ale usun- ja nie miałem nic na komputerze, po prostu z serwera, to jest serwerowe.
Ale co zrobiłeś? Usunąłeś to po prostu.
Tak, nie ma już tego nic.
To czemu ja to mam?
Naprawdę, uwierz mi, panie.
To jest jakiś chory psychicznie, patrz na mojego skina, no.
No, ja, ja widzę tego, no właśnie, zepsutego, to ja nie wiem.
No, ja nie mogę. No nie może to haker.
Boże, jak wygląda tutaj.
No nie wiem, oby nie.
<laughs> Jak świat wygląda dziwnie, nie ma...
Ej, chłopie. Ej, no dobra, to może to chodź za mną, ja, ja widzę wszystko, to będę ci może mówił, co? Będę twoim przewodnikiem.
No, no ja się załamię, nie?
Patrz, co tutaj masz?
No bo ja się załamię. Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś? Tu.
O, tu, nie widać nimku.
A, no tak, bo graliśmy, zapomnieliśmy włączyć, bo wchowanego graliśmy.
Uważaj, panion!
No.
Ja cię ochronię.
Nie! Ja nie mogę.
Kurczaki.
No i dziura, no i dziura.
Walony Peter.
No i dziura. O, chodź, tutaj są łóżka, chodź się prześpimy, chodź szybko. Szybko, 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 szybko.
Dobra, szybciutko.
Dobra, Nubek, idziemy spać i kminisz mi, jak, jak to ten. Może ja to muszę u siebie na kompie usunąć. Przecież ja nie chcę mieć...
No, spróbuj, ale...
Co ja bez przerwy będę widział takie Wojanowice i, i siebie tak? Mi się to już nie podoba.
Mi się wydaje, że, że to powinno działać, stary, mi to wszystko chodzi.
No.
Wejdź, zobacz, na, może weź co, wiesz co spróbuj? Może spróbuj umrzeć na parę sposobów, to ci się zbuguje, odbuguje, zostaw sobie itemki.
No dobra, mam, mam pierwszy level.
No.
Eee, to poczekaj, no to tylko odłożę itemy do tego. Okej, mamy litrę? Gdzie jest elytra?
Może, może ja cię powinienem zabić, no zaraz zobaczymy.
Nie mamy litry! Dobra, no poczekaj, no pójdziemy sobie gdzieś. Odłożę rzeczy. No i spróbujemy, no ale nie przez zabicie. Ty to w plikach gry coś namieszałeś, Nubek.
No da, może ci się, wiesz, powinno odbugować, tak jakby, nie?
Dobra, mi się wydaje, że ty mnie tak kantujesz, nie podoba mi się to.
No, napra- no nie no, obrazy, obrażasz mnie teraz w tym momencie.
No nie obrażam cię!
Obrażasz, debil!
Nie obrażam, debil! <laughs> Ale... Widzowie, powiedzcie, czy, czy ja mam może jakieś oczy złe, czy ja już może nie widzę dobrze, dlatego tak widzę. Dobra, gdzie sobie, gdzie zachodzić tutaj?
Ale dziad.
Tu jest skrzynka, gdzie jest łóżko. Gdzie jest Ender Chest? Tutaj.
Nie no, ty mnie żartujesz, ty się robisz jaja co robisz.
Jasny gwint, no. Jakie jaj? O co? Dobra, teraz ci nie rozumiem, o co chodzi, nie?
Dobra, chodź, pierwsza, ja cię pierwszy zabiję.
Jedzenie, fajerwerki. Dobra, no ja możesz mnie zabijać. Czym ty mnie zabijasz? Czy co ty masz w ręce?
Mięskiem, mięsko, cześć, chodź tu.
No nie bij mnie mięskiem, mieczem weź mnie zabij szybko.
No, nie no dobra, no nie mam mięsyka teraz.
Noob! Jak ci to długo schodzi, no nie mogę.
No dobra, no zaraz. No to chodź tu, poczekaj, o!
No zabiłeś mnie. No i?
I działa?
No widzę tak samo chyba. No tak.
No nie, dobra, to teraz spróbuj może sam się zabić, to inaczej będzie.
No, <laughs> no błagam, Nubek, no zabijanie się.
W lawę czy coś, spróbuj w lawę może.
Dobra, ja idę zobaczyć, jak Nether wygląda, to mnie ciekawi. Chociaż tyle mogę zobaczyć jeszcze przez moje życie. Idziesz z...
O, ja tam nie wchodzę, nie, nie, nie.
Boisz się?
Bo nie, tam nie byłem nigdy, nie chcę to wiesz.
No dobra, ja ci, ja ci będę mówił. To może się spalę w lawie w Netherze.
No, to spal się w nawie i...
Chodź, chodź, ja ci nie oddam rzeczy. Trzymaj cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk.
Ale ty masz rzeczy pełno. A ty dalej widzisz tą bluzę dużą?
No!
Ja mam normalną ten.
No dużą bluzę masz, dobra, wbijam. Zaraz, zaraz ci powiem, żebyś tu nie wszedł.
Dobra, leć.
Sprawdźmy to.
O Boże.
Co?
Jak tu czerwono, ale nie wygląda tak strasznie.
Działa?
Nie jest źle. Znaczy no, co działa? No widzę wszystko tak jak... Tak jakbym miał zbugowane, no. Na czerwono wszystko. Bez żadnych tych.
Serio?
No, beznadziejnie. Czekaj, dobra, ja spadam, ja spadam na dół. Proszę mnie nie zabijać.
Ha.
Lecę do lawy! Uuu, nie do... O Boże, dobra, do lawy, jak chcę się spalić. Nic nie widać.
I co?
Uwaga, bo się zrespię w tym. Jestem, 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 jestem. Nie no, noobek. To dalej to samo, no. Co ci?
Katan, sorry.
Kurde, zdrowie, ale... Nie, noobek, bo mi się to nie podoba. Wojtek ma wszystko normalnie, ty widzisz wszystko normalnie, tylko ja mam coś zrąbane, tak? Mi się już to nie podoba, ja chciałem to być...
No chyba.
Zrobiliśmy chowanego, mieliśmy to wyłączyć, ty dalej mnie przytrzymujesz.
Eee, przepraszam cię.
Po prostu...
Eee, nie wiem, co by powiedzieć. No, przepraszam, to chyba coś ma zepsute.
No super!
To może ci się jutro naprawi, o.
Nie wiem, będę próbował zainstalować jeszcze raz Minecrafta całego, wiesz?
Dobra, to nie bądź zły, dobra.
No jestem zły, jak mam nie być zły? To ty...
Paniu!
Nie mieszaj już nigdy w plikach gry, szczególnie ty, noobek. Ty nie wiesz w ogóle co, co, co oznacza po angielsku, no.
No dobra, przepraszam, no.
No właśnie.
Nie chciałem być taki.
Spadaj do siebie już, spadaj do siebie.
Nie chciałem taki być, sorry, panią.
Nie wiem, widzowie. Nie wiem, spróbuję zainstalować Minecrafta jeszcze raz, więc liczę na to, że naprawi mi się to. Ale cóż, zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie kanał, widzimy się oczywiście jutro, jak co dzień, trzymajcie się i do zoba.